Witajcie kochani, początek tygodnia, a my już mamy dla Was gratkę. Chodzi o okulistykę, o którą bardzo często pytacie. Tym razem zgłosiła się do nas sieć klinik, ponad 140 placówek łącznie w Niemczech i Szwajcarii i poszukuje okulistów właściwie na każdym etapie rozwoju zawodowego. Mogą być rezydenci, mogą być specjaliści, rezydenci, nawet chcący rozpocząć swoją przygodę jakby z tą dziedziną. Warunek dla osób, które nie posiadają jeszcze niemieckiego prawa wykonywania zawodu, to oczywiście, jak już wiecie, minimum B2 i certyfikat najchętniej z Goethe Institut. Tutaj jest bardzo ciekawy układ też, bo właściwie wszystkie możliwe opcje są dopuszczone. Zarówno pełny etat, jak i część etatów, wyjazdy dyżurowe, są placówki zlokalizowane blisko też polskiej granicy, więc właściwie naprawdę wszystkie opcje, które można sobie zamarzyć w takim przypadku, są możliwe. Zapraszamy Was zatem do kontaktu. Okulistyka, całe Niemcy i Szwajcaria. Dane do nas oczywiście kontaktowe znajdziecie w naszych mediach społecznościowych. Zapraszamy.